Zajmujemy się dostarczaniem systemów e-commerce'owych dla klientów, głównie sklepy internetowe, hurtownie internetowe. A wdrażamy dla nich te sklepy oraz od jakiegoś czasu obsługujemy hotele, pensjonaty, tworząc dla nich strony internetowe i systemy do rezerwacji noclegów bezpośrednio w tych hotelach. Na rynku e-commerce, jeżeli chodzi o sklepy internetowe w Polsce, mamy dwadzieścia pięć procent rynku. Wartość transakcji, które obsługujemy rocznie, to trzy miliardy złotych, ponad milion przesyłek miesięcznie, także całkiem spory kawałek tortu obsługujemy. Tutaj widać nagrody państwowe, prywatne, różne. Najcenniejsze są dla mnie osobiście te nagrody. To jest konkurs Technology Fast pięćdziesiąt dla firm innowacyjnych z Europy Środkowej i Wschodniej, nie tylko z Polski. Paweł Fornalski kieruje I A I S A, założyłem tę firmę i jestem jej aktualnie prezesem.